Zapytać o Zbigniewa Ziobrę. To jest odważny człowiek według pana?
Jest bardzo odważny, bardzo odważny mężczyzna.
Ale że uciekł, to jest odważne?
Co takiego?
Przecież uciekł na Węgry.
A to pani twierdzi, że uciekł, ja nie wiem.
Nie stanął przed wymiarem sprawiedliwości. Normalnych, panie marszałku, to ci, którzy głosowali na Nawrockiego, są nienormalni? Czy to nie jest takie dzielenie w stylu PiSu?
Nie, to nie jest dzielenie.
No ale to nie wie pan, że jest na Węgrzech były minister sprawiedliwości.
No wiem.
No właśnie, no to na czym, w czym się przejawia jego odwaga?
A dlaczego ma mówi pani, że uciekł? Że sytuacja cała została na Węgrzech?
No bo powinien tutaj stanąć przed wymiarem sprawiedliwości, tak jak każdy.
Słyszycie ten pogłos? Nie, nie jest to Kierwiński, nie jest to nawet Wipler. Dobrosz-Oracz jest znana ze swoich odpałów, wielu odpałów w Sejmie. Zazwyczaj to ora i ośmiesza samą siebie. Ale czasami uda jej się znaleźć taką perełkę, że nie musi wiele robić. Taka to już praca dziennikarki. Zanim jednak do tego przejdziemy, to pamiętajcie, że jesteście na kanale A to Ciekawe, dlatego szybko zostawcie łapkę w górę oraz suba, a ja bez zbędnego przedłużania lecę z tematem. Dobrosz-Oracz różni się nieco od innych funkcjonariuszek pracujących w T V P. Otóż czasami ma swoje momenty. Głównie przez to, że dość często chodzi do Sejmu rozmawiać z politykami na żywo, a wtedy zdarzają się momenty, kiedy czasem podważy również narrację ze strony liberalnej. Na przykład zaraz po wyborach, kiedy nasze kochane elity z Koalicji Obywatelskiej w ramach języka miłości postanowiły masowo szczuć na wyborców, którzy nie zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego, wyzywając ich od niedouczonych debili, pani Dobrosz-Oracz potrafiła nawet w jakimś stopniu reagować i przycisnąć takiego pana Grodzkiego.
Zaufało nam ponad dziesięć milionów ludzi. Nazwałbym ich normalnych ludzi. I to jest ogromne zobowiązanie do tego, żeby, jeśli idzie o kampanię, pomyśleć, co można było zrobić inaczej, co można było zrobić lepiej.
Normalnych, panie marszałku, to ci, którzy głosowali na Nawrockiego, są nienormalni? Czy to nie jest takie dzielenie w stylu PiSu?
Nie, to nie jest dzielenie. Ja mówię o opcji pozytywnej, ponieważ nie oceniam wyborców pana Nawrockiego. Natomiast jestem dumny, że ponad dziesięć milionów Polek i Polaków uważa, że Rafał Trzaskowski był lepszym kandydatem.
Nie należy się tym jakoś specjalnie podniecać, bo potępienie tak idiotycznej narracji to bardzo nisko zawieszona poprzeczka, ale dobrze wiedzieć, że pani Oracz potrafi ją przeskoczyć. To jednak wciąż tylko wyjątki potwierdzające regułę, pojedyncze przebłyski normalności w morzu tego, do czego ta stacja nas przez lata przyzwyczaiła. Nie ma więc sensu robić z niej nagle bohaterki mediów czy wzoru obiektywizmu, tylko dlatego, że raz na jakiś czas przypomni sobie, na czym polega zadawanie pytań, zamiast tylko przytakiwać jednej stronie. To, że w starciu z absurdalną narracją o niedouczonych debilach zachowała resztki rozsądku, nie wymazuje całej reszty jej dorobku.
Jednak nikt nie powinien zapominać o jej koczowaniu pod toaletą i ogólnym ciągłym wspieraniu jednej strony politycznego sporu.
Jak pan patrzy na to, co się w ostatnim czasie dzieje, na te weta, na, na to, że no prezydent, mam wrażenie, chce rządzić, poszerzyć swoją władzę. Można tak się rozpychać?
To nie będzie skuteczne, to prezydentowi nic nie da, nie będzie miał żadnej władzy, no bo konstytucja jest tutaj jednoznaczna.
Niemniej, w sytuacji, którą zaraz omówimy, jej rola była jeszcze prostsza. Tutaj nawet nie musiała nikogo przyciskać ani specjalnie punktować. Wystarczyło, że była na miejscu z włączoną kamerą i pozwoliła, by całe to przedstawienie rozegrało się samo, a zaoranie nastąpiło w zasadzie automatycznie, bez jej większego udziału. Zaczęło się od klasycznych pytań o Ziobrę. Pani Dobrosz-Oracz została prawie że zaatakowana, kiedy zaczęła wypytywać o tę sprawę pewnego szeregowego posła Prawa i Sprawiedliwości.
Chciałam zapytać o Zbigniewa Ziobrę. To jest odważny człowiek według pana?
Jest bardzo odważny, bardzo odważny mężczyzna.
Ale że uciekł, to jest odważne?
Co takiego?
Przecież uciekł na Węgry.
A to pani twierdzi, że uciekł, ja nie wiem.
Nie stanął przed wymiarem sprawiedliwości. No ale to nie wie pan, że jest na Węgrzech były minister sprawiedliwości.
No wiem.
No właśnie, no to na czym, w czym się przejawia jego odwaga?
A dlaczego ma mówi pani, że uciekł? Że sytuacja cała została na Węgrzech?
No bo powinien tutaj stanąć przed wymiarem sprawiedliwości, tak jak każdy.
Przede wszystkim trzeba, przede, przede wszystkim trzeba pod uwagę wziąć nie stronę polityczną, tylko stronę życiową.
Prezes się stawia w prokuraturze, Mateusz Morawiecki się stawia, Daniel Obajtek.
On człowiek chory jest, no. A sytuacja go jaka zastała go na Węgrzech?
No ale przecież do momentu stawiania zarzutów tutaj przecież nie, nie zastała go, tylko tam wyjechał i mógł w każdej chwili może wrócić. A dlaczego nie wraca?
Bo jest chory.
Słuchajcie, ja nikogo nie pomawiam, bo mnie tam nie było, ale tutaj po prostu jebie wódą przez ekran. Sprawa Ziobry nie jest wprost zero-jedynkowa. Jeżeli faktycznie popełnił przestępstwo, to powinien zostać osądzony i odbyć karę. Nie powinno być żadnej karty ulgowej, a coraz częstsze ucieczki polityków Prawa i Sprawiedliwości są nie tylko wizerunkowo tragiczne, ale również tworzą niebezpieczny precedens. To co? Rozumiem, że jak za dwa lata przejmą władzę i będą ściągać drugą stronę, to Tusk i koledzy również sobie wyjadą gdzieś za granicę, przeczekają parę lat, aż wrócą do władzy i tak się będą wymieniać. Kto wyjeżdża na wakacje za granicę? No przecież to jest chore. I oczywiście wiadomo, że istnieją duże zastrzeżenia do tego, jak działa prokuratura, wystarczy spojrzeć na sprawę Sławomira Nowaka, którego sprawa nagle została umorzona. Oczywiście to, że ten pan jest powiązany z Tuskiem, na pewno nie miało na to żadnego wpływu. Ale takie ucieczki tworzą idealną wymówkę. Nieważne jaka jest władza, prokuratura zawsze ściąga tę drugą stronę, która akurat jest w opozycji. I w tym cyrku faktyczni złodzieje zawsze uchodzą bez konsekwencji. Taki mechanizm sprawia, że zaufanie do państwa leci na łeb na szyję, a my jako obywatele jesteśmy traktowani jak widownia w tym kiepskim, powtarzalnym kabarecie. I właśnie w tym szerszym kontekście to nagranie z posłem, o którym wspomniałam, jest tak boleśnie wymowne.
Prawda jest taka, że mamy zwyczajnie za dużo posłów w Sejmie. Jest ich ponad czterystu, z czego znanych jest może czterdziestu. Reszta ukrywa się przed kamerami i się nie wychyla. A jak już ktoś ich złapie, to wychodzi to właśnie tak, jak pokazała pani Oracz. Tacy ludzie zyskali swoje miejsce w Sejmie tylko dlatego, po to, by głosować tak, jak każe im ktoś z partii. Oni sami nawet nie wiedzą, co się wokół nich dzieje. Nie wiedzą, nad czym głosują, ale z jakiegoś powodu decydują o naszej rzeczywistości. Nie mówię tutaj o tym panu, tylko o szerszym problemie w każdej partii. Nasz system produkuje takich Zembaczyńskich, miernych, ale wiernych, którzy zrobią to, co akurat jest napisane w porannym briefingu od zarządu partii. I to jest właśnie ten dramat, który oglądamy na co dzień, choć zazwyczaj go nie dostrzegamy, dopóki ktoś nie podstawi im mikrofonu pod nos. Ci ludzie pobierają niemałe diety, korzystają z immunitetów i wszelkich przywilejów władzy, a ich jedyną rolą w praktyce staje się wciskanie przycisku zgodnie z wolą prezesa, czy to jednego, czy drugiego. To nie są suwerenni przedstawiciele narodu, to są polityczne maszynki do głosowania, które kompletnie gubią się, gdy tylko muszą wydukać z siebie własne zdanie, niepodparte instrukcją z partyjnej centrali. W tym konkretnym przypadku pani Dobrosz-Oracz, nawet przy całej swojej specyficznej renomie, nie musiała robić absolutnie nic. Nie musiała być napastliwa ani błyskotliwa. Wystarczyło, że pokazała nam, jak wygląda ta sejmowa szara masa, gdy wyciągnie się ją z cienia na światło dzienne. I to jest w tym wszystkim najbardziej przerażające. Nie to, w jakim stanie był ten czy inny poseł, ale to, że tacy ludzie, całkowicie niesamodzielni i odklejeni od rzeczywistości, decydują o waszych portfelach, waszej wolności i waszej przyszłości, będąc jedynie bezwolnym narzędziem w rękach swoich politycznych szefów. A my za ten cyrk wszyscy słono płacimy. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wierzycie dalej w demokrację. Jak już napiszecie, to pamiętajcie o szybkiej łapce w górę i subie. Byliście na A to Ciekawe, a ja się już z wami żegnam. Ale spokojnie, szybka kawa i wracam. Narka!